Get ready, I'm start from the start, I'm a bark, I'm a lark in your face is due to my very cold heart, no part of my heart's in charge when it comes to a female's fetish. I like 'em kinda reddish, no we ain't like them, so fuck whoever them is.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Majok. To jest Battlefield 3 Półwysep Sharqi, nie wiem, jak to się czyta. Także, tak, tutaj jeden widz do mnie napisał, kupuję kompa pod Battlefielda. Jaki komputer, żeby mógł ciągnął wysokie ultra, to ja mu chwilę, tylko tutaj trzeba... Bo nie, dobra, tak. Dźwięk, chwila, zaćpem. Okej. Teraz, żeby ci to wszystko śmigało, pierdziało, hulało, to tak, 4 rdzenie albo 6 rdzeni, Phenom jakiś dobry taki, wiesz, kup sobie albo i5, albo i7, czy Phenoma jakiegoś. Tu to podstawa, 4 te rdzenie do Battlefielda musisz mieć. 8 giga albo 16 giga RAMu, HyperXy, jakieś, nie, Predatory kup Kingstone są tanie, ale dobre. Tak, co my tu jeszcze mamy? Karta graficzna 1 giga, najlepiej 256 bit, tylko są drogie te karty GTX 660. Jakbyś miał tyle kasy, polecam ci. A aktualnie ma sobie kup 550 Ti. Dobra, i co my tutaj jeszcze bym ci powiedział, coś ciekawego tego komputera? No i płytę wiadomo, główną to tam wiesz, dysk SSD jakiś. Jak ci duża pojemność to 1 tera plus SSD. No i tyle. Aha, i teraz ja mam do was sprawę tego typu. Oszedł, że otóż chciałem nagrać sobie wczoraj Diablo 2. Posiadam oczywiście oryginalną wersję, ale jest mały problem tego typu, że jak nawet nie nagrywam, albo nawet kurwa, albo nawet jak gram, to mi wyskakuje zielony ekran, no nie? No i właśnie teraz nie wiem, co ja mam z tym zrobić. Czy, bo nie wiem, czy Diablo tak na siódemce ma tam, będziecie zaraz pisać na private mi tutaj, że zrób tak, żeby na XP, no to też nic nie pomaga, bo też to już robiłem, nie? No także tak się sprawa miewa. Nagrałem tego Battlefielda, bo powiem, że tutaj dużo ludzi też chciało, tutaj pisało trochę na privie. Battlefield mi najlepiej wychodzi tego, że mam tego skilla, ale kurde, mam problem teraz z programem do nagrywania i coś mi się właśnie wali.
Nie wiem, kurde, co... Czego, bo czasami dźwięk nagrywa, czasami nie. I teraz też nie właśnie mi nagrywa, ale pewnie mi nagrywa. Mam takie durne szczęście. Dobra, to przejdźmy do gry. Dobra, coś tu jest to tak. Jak widzicie, gra się, to jest dodatek Back to Karkand. Dodatek się naprawdę super graficznie się tutaj sprawdza. Olbrzymia mapa. Zobaczcie sobie sami. Naprawdę jest wielka ta mapa. Już jest tutaj właśnie poprawiona grafika. Gramy szturmowcem z Ekiem i z G18. Ek, G18 i apteczkę i defibrylator. A to durny śmieć. Gdzie mi tu kampił bezczelnie. Dobra, i idziemy przejącia. Wszystko jest dużo samochodów, właśnie bardzo fajna mapa, polecam. No i do tego Diablo to piszcie mi na privie, nie w komentarzach, tylko właśnie na privie. Dobra, co mi tutaj mam? A kurde, słabe staty 2-1. Trzeba by to jakoś odrobić. Przejęcie flagi, jedziemy teraz na A. Kurde, ślepy jestem. Nie, nie, nie jesteś ślepy. Dobra, na A. Tam jest nasz. O, biją się na A, już widzę. Ale tu już coś tak zauważyłem, że z dodatek na dodatek to coraz większe te wymagania sprzętowe wprowadzili właśnie w tym dodatku Back to Karkand. Już ten walka z warci to już w ogóle kosmos tam jest. No, no, no! Ja pierdzielnie nie dokończyłem go, no. Już powiem wam, że to jest w ogóle kosmos. Według mnie to jest chyba najbardziej wymagająca gra, jaka może być na PC-ta ten Battlefield. No to już poważnie. Takich tych też nie widziałem wymagań. W ogóle w ilu my gramy? Ja się dziwię. Czemu nas tak mało tutaj? Kurde. A wtedy było 64, nie nagrywałem. O cholera. Dobra. Wejście do miasta. To jest właśnie taki dużo zakamarków dla snajpera, ale ja skilla za bardzo snajpera nie mam. I nie chcę nim grać, żeby nie spieprzyć komuś oglądania, bo nie umiem grać. Bez bicia się przyznaję, że nie umiem grać snajperem. Tam kiedyś grałem, ale to... Kurwa, gdzie on jest? Co on? Są bardzo, gdzie on jest? O co tu kurwa chodzi? Dobra, tam nie widzę go, nie. Daj sobie spokój, wyrypnę go. Nie, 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 nie. Może... Wybuchnie to w ogóle? Czy jakaś ściema? Czy atrapa? Już myślałem, że atrapa.
Dobra, tam. O kurde, ale nas przyjmują tutaj. <clears throat> A, wiem, żołnierzu, odbiór. Dobra, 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 spokojnie, spokojnie, punkt obserwacyjny. Cholera, gdzieś tu są zakampieni te cioty. Dobra. Oczywiście ja teraz nagrywam nie na GTX 660, co mam w opisie, tylko na GTS 450. Karta mi się tam ta zepsuła. Kot mi zwalił z biurka, także nie jest za dobrze. Oczywiście to nie jest tutaj na GTS, to nie jest wszystko na pełną pizdę, tak jak na GTX-ie. Tylko tu już musiałem trochę obniżyć, tutaj jest chyba nagrywanie na średnich, jak dobrze pamiętam. Ale nie wiem, ja już kurwa tyle tych ustawień graficznych jest, że ja pierdzielę. Ale na pewno coś jest na ultra, tylko nie wiem co. Dobra. Dobra, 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 spokojnie. Cholera. Kurde, nie wiem, gdzie coś mam tutaj robić, ale... Kurwa. Strasznie tu... Nie wiem, koszą z której strony. Czy tam biją, ja już nie wiem sam. Kogo tu czołg? Kurde, co to było? Dobra, tu nas chyba nie zabiją. Tak, wjadą w nas, to jak w masło zaraz pewnie. Ja tu nie wiem. Za mało nas jest na tej mapie, nas jest 16 na 16 to jest trochę lipa, bo mało osób. I było tak, kurwa, minimapa mi się... No i jak oni tam weszli? Kurwa, Dobra. Trafienie w głowę, chociaż tak w tej grze nie działają headshoty na normalu, ale dobra. O, dobra. No idź, idź, wal go, wal go tam. Ja pierdzielę, jakie tu są jednak te efekty specjalne. Ta, przez kolczatkę. O, snajper kamper. No chodź, chodź, no wyjdź, wyjdź, wyjdź. O chole... Co? A, ładnie, ładnie. Kurwa, coś chorych bo będę. Ale dobrze, że się zaczyna ładna pogoda robić. Ale i tak przecież ja z domu nie wychodzę, tylko gram non stop, ja pierdzielę. Ładnie, wygrywamy ten mecz, będziecie oglądać cały? Pff, mam taką nadzieję.
Bardzo przyjemnie się gra na tej wyspie Wake. Nie trafił. W ogóle tam teraz dopiero coś tak obudziłem z tymi dodatkami. Tak to grałem na dużo na deathmatchach, nie dlatego mam wszystkie deathmatche prawie obcykane. Cholera. Aka. Padł? Padł! Dobra, mój, panowie, no. Co się będziemy o killa? No 19 na 19, już się slepi, już się coś zaczyna dziać, już tutaj trzeba czuć taką akcję, że tu wychodzisz, to down! Z kosty go. No, wszystkie punkty przejmujemy, jest 19 na 19. Czyli fajnie się rozgrywka zapowiada, coś tak czuję. Strzelamy sobie z AK-74. K74 to jak nazywa? Nie no, to ty pieprzysz. Nie no, AK-74 ta. No i co? Trzeba szukać ich respa teraz. Dobra, 1 na D. Dobra, mam, widzę. D. Plac budowy, o cholera, fajnie to zrobili, fajnie, fajnie. Pomysłowo, pomysłowo, chłopaki, dobrze. No zajebiście jest ten Battlefield według mnie zrobiony. Och kurw. <clears throat> Ja mam ten głos, ale kurde, chyba anginę będę mieć. Ale nagrywaj będziemy. A, wczoraj nie nagrywałem, bo ten. Też miałem właśnie problem z tym programem i mi nie, w ogóle coś wczoraj mi się nie chciało tego robić. A dziewczyny się pytają, po co ty grasz w te głupie gry? Bo lubię! Cholera. Bo lubię grać w gry komputerowe. Dobra, może mnie nie zabije, może mnie nie zabije, może mnie nie zabije, no i mnie zabił, no zaś, no karwasz twarz. Mamy 2000, prawie 500 po wyniku, 5-5. No. Mogło, może być lepiej, no ale... Jak i tak prawie drugi raz gram na tej mapie, to i tak nie jest źle. Gdzie my jesteśmy? Tutaj. Jest mało osób, jest dlatego tak się lipa trochę gra.
Autostrada jest dobrym w ogóle, autostrada do Terentu, czy jakoś tak. Jest właśnie fajną mapą, gdzie można sobie pograć. I tak się wyluzować, to, ale tam też kurwa koszą jak powaleni. Dobra, ja w ogóle tutaj wroga nie widzę, nie? Tylko w czołgach siedzą. No nie wiem w ogóle, co mam gadać o tej mapie, bo kurwa przecież tu się nic nie dzieje kompletnie. Albo jest za mało ludzi, albo oni gdzieś siedzą tak pokampieni, że nie wiem, no. Tutaj N sobie zmieniamy minimapę, może być duża, mała albo taka. No to jest oddalona, średnia, najmniejsza, czyli taka jest najlepsza. Stacja TV oni tam na pewno siedzą. Ja pewnie jak wojaję, to mnie rozwalam. No już wiedziałem, no kurw, lewo. O Jezu, przecież to zawał można dostać naprawdę przy tym Battlefieldzie. To podobno jest fajny klimat. O, ten tam. Tu się nic nie dzieje, kolego. Bo jeszcze wyżej, a. Takie były to, bo tam na samą górę fajnie było. Dobra, no i co? To jest cała wyspa Wake. Tak, wiem, ale zajebista, ale jesteś fajny. Kurwa, co ja ćwiczę? Przy razie snajpery nie umiem strzelać. Ale co tam? Ważne, żeby się dobrze bawić. A ja się dobrze nie bawię, bo nie mam killi. No i co? Bom headshot! A! Mam fraga, mam fraga, mam fraga. Dobra, jestem o tu coś. Uff. Znowu to dwugodzinne czekanie na frag. O!
Ja pierniczę. Kurwa. Za nisko? Kurde. Nie mogę. Nie mogę, kurwa, tutaj. Ha, dostał człowiek jeden. No chodź. <gasps> O cholera, dobry. Ale to M98B, no ja go jeszcze nie widziałem, no. Dobra, także ze snajperki widzieliście, jak strzelam do dupy. Także tutaj. Gramy z parciem. Teraz sobie, kurde, tu moździerze ustawimy. Nie wiem w ogóle, jak się z tego... A, tak się z tego celuje. Takie buty. Nie chce mi się. Dobra, jedziemy dalej. Tak, co my tu mamy? Kontrolują, no my kontrolujemy większość celi. E i A. A właśnie, zapomniałem, będę mieć w sobotę na kanale, będzie niespodzianka, także zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że każdy będzie to zobaczy. A co to będzie? Aha, nie powiem, kurwa, nie powiem. <laughs> Ale to skurwysynu, nie powiem. O cholera. Dobra, zagapiłem się tu trochę, ale... Bo mi gra leci, nie? Dobra, dobra. Co to w ogóle jest? Bum, bum. Mi się kurwa rage załącza. Chędosz się. Lamusie ty. Gdzie jak w kąpie. O chule. O cholera. Bez celowania na hardcora. Wszystko na hardcora. Jezu, myślałem, że to wróg się respi. A mnie wpierdol. O Jezu. A, ty szmaciarze. Jakim co... Czekaj, przepraszam na chwilę, ale telefon mój zrąbany kuzyn dzwoni.
Dobra, już jestem, już przepraszam was za to, ale niestety telefon. Dobra, staty mamy 13-8, także nie jest źle, nie jest dobrze. Ja to lubię, jak mam staty 40-0. Wtedy się czuję zafragowany już. Dobra, dobra, dobra. Dobra, trzeba iść na, bo oni już nam przyjęli. Kurwa, jak tu też sypią. Na pewno nie będziecie mieć na tym filmiku żadnego innego laga, bo ponieważ tu już dopracowałem wszystko co i jak, nic nie podkręcałem, bo to i tak zmula kompa jeszcze więcej, ale na pewno nie odczujecie ani jednego laga, ani żadnego spowolnienia FPS, ja wam to gwarantuję. Taka jest pusta i niemożliwe. To jest jakaś ściema, zaraz nas tu helikopter rozpierdoli. O Jezu. O cholera, pociąg. Znaczy ten. Co tak cicho? Słyszycie? Co tak cicho? Kurde, durny Kurde, jakbym ten dwójnóg pieprzony, to bym go szybciej zabił. Ale nie wiem, jak to mi się dwójnóg rozłoży, chyba kucnąłem. No tak, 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 jasne. Wszystko jest dobre. No dobra. No, to niedługo będziemy kończyć ten odcinek. Mi się bardzo przyjemnie gra, mam nadzieję, że wam się bardzo przyjemnie oglądało. Jak chcecie jeszcze serię, piszcie na privie, jak chcecie serię więcej, jak chcecie więcej Battlefielda. Czy chcecie doty, piszcie, ja mogę w stanie wszystko nagrać, udzielcie mi tej informacji, jak zagrać w Diablo 2. Ponieważ to każdy musi zobaczyć, że to jest klasyk przecież gier komputerowych. To zrobić na tej wyspie Wake to jest za duże i zbrakuje. Jeszcze jakby to na 100 osób, bo ja pierdzielę, by to było 100 osób. Kurwa. Ale ja bym tak zrobił, jakbym stworzył tą grę, że no mapę na 100 osób. Co by się w te, jak to byłby rozpierdol. Ja pierdzielę. Ja i tak już dosyć ślepy jestem, a jakby tu było 100 osób, to już by było koniec. Cholera, och cholera. Trochę przykampić, trochę przez okno, trochę podobijać, trochę z tego i fraga mamy, no co. O cholera, chodzę. Mogę tu ja? Dobra tam. <laughs> Pewnie zaraz padnę, ale dobra. Ta nie padnę, nie ma ich. Jezus, nie ma ich. O, wszyscy zakąpieni, ja pierdolę.
Na haksach, na haksach! Co ja pierdolę? No, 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 Mam nadzieję, że wygramy, bo ja tego nie jestem pewny jeszcze, wygramy czy nie. Ale ładna pogoda, ja pierdzielę. Dzisiaj normalnie w dzień było 15 stopni. 15 stopni, dobra. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Na razie, Player Majok.